Witam Was bardzo serdecznie. Dla osób, które mnie nie znają, ja jestem Martin, a to jest klub Magic Lizards. Dzisiaj wyszła aktualizacja związana z klubami, więc stwierdziłam, że będzie dobrze obejrzeć to razem i nagrać. Ym, aktualizacja dodała, zmieniła jakby okno klubu. Można y, dodawać jakąś rolę, kto może do, dodawać członków i edytować na przykład y, plan tygodnia. Właściwie możecie przeczytać sami, zobaczyć. Screeny się o właśnie teraz pojawią na ekranie. Okej. Dam wam chwilę, przy okazji zacznę trochę to omawiać. Jak weszłam do Star Stable, yy, miałam takie: okej, ten panel jest naprawdę dziwny, bo jest jakby inaczej. A o co mi chodziło, zaraz wam pokażę. Mm. Jeśli się uda, filmik zostanie zmontowany dzisiaj yy, albo jutro. To się jeszcze zobaczy. Przeczytane, w razie czego sobie zatrzymajcie, a ja już będę wchodziła do naszego panelu klubu. Jak wiecie, pod mapą mamy klub jeździecki. Wchodzimy, a pierwsze co nam się ukazuje, to mamy tak. Klub jeździecki, członkowie klubu. Jest wszystko tutaj tak na cały ekran, tutaj w ogóle nie da się jeździć, ruszać, tylko ma się takie jakby... To jest minusem, bo nie ma, na przykład chcesz, jedziesz sobie wyścig, uznajmy, i chcesz sprawdzić, kto jest aktywny, no to nie możesz sobie jechać tego wyścigu, bo nie można się ruszać. To jest taki minus, niestety, na który nic nie poradzimy. Okej, tutaj mamy tak, mm, sortuj według rola. Tutaj mamy tak, online. No obecnie nie mogę za bardzo tego pokazać, bo tylko ja tutaj jestem e, online. Offline. Teraz ja tam będę na dole i prawdopodobnie tak. Yy, nazwa, czyli po pierwszej literce z imienia oraz rola, z czego ja myślę, że będę siedziała na tej ro- roli, ponieważ jest mi po prostu tak się przyzwyczaiłam i jest mi łatwiej. Hmm.
Co? A, u. Przez przypadek kliknęłam na Annabelle, naszą kochaną. I tutaj mamy zmiana roli. Okej. Okej. Tu można usuwać, tutaj można zmienić rolę. Tutaj pokazuje, czy jest offline, czy online. Tutaj też pokazuje. Mhm. A na przykład tu. Uuu, ale fajne. Jak na przykład tutaj się klika zmień uprawnienia, ma się tutaj na przykład ym, dodaj członków, usuń członków, edytuj informacje o klubie, edytuj zasady klubu, kalendarz i tak dalej. Czyli można sobie tutaj, tak jak na przykład na Discordzie, yy, powoli dodawać role. Ej, spoko to jest, bo jakby yy, na przykład jakby mieć drugą właścicielkę. Nie jest osoba, która jest drugą właścicielką. I uznajmy, że ona będzie liderem, bo nie może dostać właścicielki, właścicielki klubu. To może dać wszystkie i wtedy ona może też ogarniać tutaj z nami, ze, z właścicielką, yy, która stworzyła klub, yy, normalnie kalendarz klubu i tak dalej. No, dobre to jest, szczerze. Później może się tym pobawię. Yy, wróć do członków. Teraz tak, przechodzimy do kalendarza dni tygodnia. Ok, mamy te dni tygodnia, na przykład poniedziałek wolny, no będę musiała to wyśrodkować, wtorek wolny, środa mimo aktualizacji wolny, no. Jeszcze tutaj serduszka się zmieniły na kwadraciki, więc to też trzeba będzie ogarnąć, ale to się ogarnie później. Nie no, ładnie, jakby ładnie to wygląda. Jest totalnie inaczej. Tak, no, dziwnie. <laughs> Tutaj edytuję na przykład informacje. O, ładnie wygląda to okienko. Szczerze. Tu mamy zapisz tekst, tam mamy anuluj. A właśnie, jeszcze chcę sprawdzić, jakby to było, gdyby na przykład... Nie, dobra, bo to za długo będzie trwało, bym musiała znaleźć jakieś słowo, które by miało zasystemować, tak zwanie. Tutaj mamy o klubie. O, pokazuje, że mam dwudziestu... Ułatwienie naprawdę, bo kiedyś, jak było to jeszcze stare, to musiałam tak raz, dwa, trzy, cztery liczyć po kolei, żeby dowiedzieć się, ile mam członków klubu. A tutaj, proszę bardzo, jest napisane.
Nazwa klubu, właściciel, no i ile jest klubowiczów. Tutaj mamy oczywiście stare o klubie. Zasady o klubie, <laughs> zasady klubu jakby. No to reguły, tutaj mamy regulamin. No akurat mojego się tutaj nie dało wpisać, ponieważ system, ale mam formularz, na który serdecznie zapraszam i tam, żeby się dostać do klubu, trzeba go wypełnić. Formularz jest w opisie kanału. Uprawnienia klubu. Hmm. Kliknij poniższy przycisk, aby... Aha, oho, ho, nie, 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 nie. Ja nie zamierzam... Na... Nie zamierzam rozwiązywać klubu, ale tutaj mamy przycisk do rozwiązania klubu. Nie zamierzam tego też klikać, bo jakby to było za pierwszym razem, nie było na przykład tego drugiego okienka, no to hmm, byłoby źle. Poczta klubowa, czyli na przykład, jak tutaj, nie wiem, napiszę coś tam, um, spotkanie klubowe, tu na przykład napiszę, co będziemy robić w danym spotkaniu, to mogę to wysłać na przykład do wszystkich, do samej nowicjuszki, stajennej. U mnie stajenna nie obowiązuje, tylko od razu jak już to papa. <laughs> Do członka, do stażystki, no do wszystkich można. Znaczy, no oprócz mnie, bo właściwie ja wysyłam, ale dobra, nie wnikając. Okej, i tutaj na przykład, nie wiem, na przykład napiszę kreatywne, prawda? Resetuj. Proszę bardzo, zresetowało się. Wyślij, no to się wysyła do odpowiednich ról. Czy nagrywa się nadal? Tak, nagrywa się nadal. Okej. Okay. Um, to chyba wszystko. Jakby to wyglądało tutaj? Tak nie wiem, wezmę sobie y, zmień uprawnienia, lider klubu. Tutaj mamy tak, wszystkie tutaj członków, usuń członków, edytuj informacje o klubie, edytuj zasady, edytuj kalendarz, wyślij wiadomości klubowe, zmień rolę członków. Czyli uznajmy, że liderowi dam zmianę roli członków. Chociaż może nie, może nie, może lepiej nie. Chociaż no ufam, ufam, dobra, ufam moim liderom i jeśli coś pójdzie nie tak, to najwyżej yy, no. Ym, no, pilnujcie się liderzy. <laughs> Wyślij wiadomości klubowe, czyli właśnie to ogólne tutaj, poczta klubowa. Możecie. Tutaj kalendarz raczej nie B, nie, raczej, raczej nie B, tak. No, kreatywnie. Yy, usuń członków, nie, raczej nie. Dodaj członków. Będzie to pomocne. Tyle, że niektórzy Hmm, trzeba rozmyślić, rozważyć to. Może na razie zostawię. No i wszystkie, to nie wszystkie. Dobra, zapisz uprawnienia liderzy, proszę bardzo, macie te dwie role, wyślij wiadomości klubowe oraz zmień rolę członków. Wierzę w was, że mi tam nie pomieszacie. No. Zapisz uprawnienia. Okej, chyba zapisane już. Sprawdzimy. Tak, zapisane, okej. Więc to wygląda właśnie w taki oto sposób. Powiem tyle. Plusy i minusy. Minusem jest to, jak już mówiłam, że nie można jeździć. Na przykład robicie sobie, uznajmy, wyścig. Chcecie sprawdzić, kto jest aktywny. No i nie możecie się ruszać, więc no musicie stanąć i przerwać wyścig, żeby sprawdzić. To jest minus. E, jeszcze tak. Co my tutaj mamy? Em, jakby wszystko ładnie tu wygląda. Jest czytelnie. Mm, nie widzę tutaj jakichś takich... No, na pewno plusem, plusem jest na pewno to, że pokazuje, ile mamy członków. I trochę można się na początku pogubić, bo jednak jest inne ustawienie. Wcześniej to było takie małe okienko, członkowie i tutaj taki po prostu opcja. A teraz mamy to tu i w ustawieniach na przykład są tutaj od razu zasady o klubie oraz ustawienia klubu, czyli rozwiąż klub. A tutaj mamy kalendarz, który jest osobno. Pewnie dlatego, żeby szybko można było sprawdzić i po prostu ogarnąć temat. Mnie ciekawi, jak to wygląda. Jeszcze tak u członków. Pewnie mm, też mogą sortować, ale nie mogą, na przykład nie mają tutaj tego przycisku. Klikając na daną postać, na dany nick, pokazuje tylko im na przykład offline, a tutaj to tego nie mają. Nie wiem, na przykład kalendarz, no normalnie, tylko jak klikają, o ile mogą klikać, to tutaj nie mogą edytować informacji. Uprawnienia o klubie, no tutaj również, że nie mogą edytować, nie mogą, nie mają najprawdopodobniej tego całego okienka, bo to jest jednak, chyba że da się im odpowiednie uprawnienie. Choć wątpię, że mogą to zrobić. Właściwie mogę jeszcze nawet sprawdzić zaraz. Tutaj mamy pocztę. Yy, najprawdopodobniej nie, właściwie czy oni to widzą? Bo teoretycznie, jak się na przykład kliknie na Annabelle, albo zmieni uprawnienie po prostu, to jest wyślij wiadomości klubowe, czyli teoretycznie to normalni członkowie, bez jakby tej, tego, tej opcji, ym, nie mają tego, w sensie tej poczty klubowej. Jest to bardzo możliwe. To jest też plusem właśnie, ta poczta klubowa. Mm, jakby fajnie, że tutaj jest to na czarno, na taki czarno-granatowy, ponieważ yy, nie boli w oczy, nie jest białe. <laughs> Nie no, ogólnie mi się podoba. Można tutaj na, właściwie jak komu wygodnie, online, offline, nazwa, rola. Normalnie tu można sprawdzać, kogo nie ma na spotkaniu. <laughs> Właśnie. Jak ktoś ma dzienniczek klubowy, z czego ja aktualnie, czego mój klub ma, no czyli ta cała rodzinka tutaj, yy, to sortuj według online jest bardzo przydatne. No bo zauważcie, jakby jak jest rola, muszę sobie patrzeć tutaj, na przykład mm, ja, ja tak szukać, na przykład uznajmy, że jest teraz Gabriela aktywna, no to tutaj, Alla, nie wiem, Emily, jeszcze Liv, no tak trochę słabo. A teraz online, proszę bardzo, tutaj się pokazuje, aktualnie nie mam jak to dokładnie pokazać, ale uwierzcie mi, że na przykład jak tutaj by była aktywna, nie wiem, Jaila powiedzmy, to ona by była tu. No, ale strzałka świeci. Śmiesznie mryga. No, więc tak to mniej więcej wygląda. Dajcie znać w komentarzu, jak się y, Wam podoba ta aktualizacja, co byście w niej zmienili, co według Was jest plusem, a co minusem oraz miło by było, gdybyście zostawili coś po sobie. To naprawdę tak fajnie, przyjemnie by się ym, zrobiło mi na serduszku, jak i pewnie całej mojej rodzince. A ja się już z Wami będę żegnać, więc pa pa! Pomacham jeszcze. Pa pa! <laughs>